Cześć! Witam Cię w przestrzeni samopoznania. Ten odcinek będzie wprowadzeniem do tematu o zrobieniu w sobie przestrzeni pozwalającej na przejawienie się naszej duszy w naszym życiu w pełni. Jeśli chcesz pominąć wstęp do podcastu, bo już go znasz, kliknij w minutnik podany w opisie. Jeśli tematy poruszane w dzisiejszym odcinku dotyczą Cię bezpośrednio, mam nadzieję, że znajdziesz w nim wskazówki dla siebie oraz aha moments potrzebne Ci w tym czasie. Przesyłam Ci dużo miłości i trzymam za Ciebie kciuki. Jeśli jesteś rodzicem i słuchasz mojego podcastu, proszę Cię o jedno. Słuchając w odcinkach fragmentów mówiących o dzieciństwie i jego wpływie na nasze życie, wybory czy powtarzane schematy, przekierowywujcie adresata tych historii ze swojego dziecka na siebie, ponieważ historia nie zaczęła się od niego, ani najprawdopodobniej też nie od ciebie. Słuchając tego dla dziecka, stawiasz się w roli rodzica, który stety niestety kształtuje dziecko w okresie jego dojrzewania bardzo mocno. Robi to bezpośrednio w relacji z dzieckiem oraz pośrednio mając wpływ na to, jak dziecko będzie kształtowało swoje relacje z otoczeniem. I jest to jego odpowiedzialność. Jeśli czujesz się już gotowy, gotowa na wzięcie odpowiedzialności za twój wpływ na jego dzieciństwo, wspaniale. Jeśli jeszcze nie, też wspaniale i tym bardziej powinnaś, powinieneś skierować najpierw uwagę na swoje wewnętrzne dziecko i jako osoba dorosła wziąć za nie odpowiedzialność. Nie ma tu w przestrzeni samopoznania możliwości oceny ciebie ani twoich doświadczeń. Wiem, że każdy z nas przechodzi swoją indywidualną ścieżkę i dla mnie, i dla twoich bliskich, i dla ludzi wokół w ogóle liczy się to, że tu jesteś. Każdy problem można rozwiązać za pomocą miłości, bo wynikają one z jej braku. Zaraz przejdziemy do tematu odcinka, ale chciałabym w tym miejscu podkreślić, że przestrzeń ta jest miejscem, w którym dzielę się swoim doświadczeniem i tym, co pomogło mi wysnuć wnioski. Nie jestem jednak Buddą ani stuletnim mnichem i nie znam odpowiedzi na każde pytanie. Część fragmentów jest channelingami, więc sama się ich uczę z jego treści. Czymkolwiek chcecie się podzielić w komentarzach, proszę zróbcie to. Prawda, światło, miłość, to wszystko jest już w tobie. Jeśli moje słowa pomogą ci choć trochę to w sobie odkopać, będę przeszczęśliwa. A twoje słowa mogą pomóc kolejnej osobie, a ona jeszcze jednej. No dobrze. Pozwól sobie teraz zamknąć oczy, wziąć głęboki wdech, wstrzymać go na chwilę i powoli wypuścić całe powietrze. Wyobraź sobie siebie jako dziecko. Celuj w wiek jak najmłodszy możesz sobie przypomnieć. Pozwól, by słuchając, twoja podświadomość mogła ci podsuwać obrazy i wnioski, skakać po czasie i jego wariantach. Daj temu płynąć. Ta refleksja pozwoli ci zaobserwować, czy omawiany temat jest dla ciebie żywy i aktualny oraz gdzie może leżeć jego źródło.
Jeśli będziesz czuł, czuła potrzebę zapisania czegoś, co do Ciebie przyjdzie, śmiało stopuj odcinek i pisz. Puściłam intencję, by obecność tej przestrzeni była dla każdej osoby możliwością do coraz głębszego samopoznania. Dobrze, więc przechodząc do tematu odcinka. Długo zastanawiałam się nad tym, o czym powiedzieć w pierwszym odcinku. Mam zebraną całą masę materiału na podcast, ale jak wypada na użytkownika ADHD-owego mózgu, cały ten materiał jest poszczątkowany i nieuporządkowany. Starałam się jednak zastanowić nad tym, co u mnie po pierwsze zrobiło największą różnicę, po drugie odblokowało możliwość pracy w innych obszarach, a po trzecie chciałabym, by przyszło szybciej. Gdy wyłuskałam te priorytety, z łatwością stwierdziłam, że będzie to temat o zrobieniu w sobie przestrzeni, pozwalającej na przejawienie się naszej duszy bez blokad i ograniczeń. A to, co moim zdaniem pozwala osiągnąć ten stan, jest praca nad trzema głównymi obszarami, które niezaopiekowane nie pozwalają nam na wyjście z trybu przetrwania i wejścia w tryb rozwoju. I to będzie odcinek o pierwszej z nich, czyli o regulacji układu nerwowego. Więc przejdźmy do tematu. Wierzę, że scenariusz życia, w którym przebiega ono w swoim najwyższym potencjale, pozwalając ci na wzrost, już tu jest. Razem z twoim ludzkim ciałem i duszą na świat przychodzisz z zapisem, który mówi o tym, czego masz się nauczyć jako człowiek i do czego macie to doprowadzić. Jest to plan duszy na dane wcielenie, z zamiarem spełnienia którego dusza zstępuje w ludzkie ciało, by doświadczyć życia. Ale jako ludzie mamy jednak wolną wolę. Możemy więc kierować swoim życiem jak chcemy. Możemy na przykład manifestować rzeczy, których nie było w planie. Możemy jednak też sprzeciwić się rozwojowi, na przykład ze względu na cierpienie, jakiego doświadczyliśmy, i niszczyć swoje życie. I przychodzę tu dzisiaj, żeby Ci powiedzieć, że nawet jeśli wyraźnie czujesz, że w swoim życiu doświadczasz właśnie zniszczenia we wszystkim lub w jakimś z tych obszarów, możesz to zmienić. Bo możesz myśleć sobie, zniszczyłam mój związek, zniszczyłam moje przyjaźnie, moja rodzina to dno, moje ciało to ruina, zniszczyłam moje zdrowie, mój umysł jest złamany, moje całe życie jest do dupy. Ale przypomnę Ci słowa z zapowiedzi, ponieważ jeśli przypomnisz sobie, kim jesteś, możesz zmienić wszystko. Uwierz w to i zrób to. Na nasze życie składają się nasze ciało, nasze emocje, nasza psychika, nasza energia, nasze relacje, nasz rozwój, nasza duchowość. Choć ona jest zintegrowana z każdym z tych obszarów, możemy pracować nad tymi życiowymi obszarami z dwóch pozycji. Wyregulowanego układu nerwowego lub rozregulowanego układu nerwowego. Zdecydowana większość ludzi, których znam na co dzień, jest raczej w tej drugiej pozycji, a będąc tam jesteśmy ciągle w pozycji walcz lub uciekaj. Na pewno słyszeliście ten termin już nie raz. No i ja też tam byłam, w zasadzie przez prawie całe moje dotychczasowe życie, bo zmiana nastąpiła około 1,5 roku temu. To właśnie regulacja układu nerwowego pozwoliła mi na wejście tak głęboko w pracę nad sobą.
Przez wiele lat czułam, że ja już naprawdę dużo wiem na temat tego, jak funkcjonuję oraz jakie są tego powody i nawet znałam psychologię hobbystycznie na tyle, by znać część fajnych sposobów radzenia sobie z tym, co mnie doświadczyło. Nic jednak nie zmieniało to w moim życiu. Było dalej tak źle jak wcześniej, plus frustracja na siebie za tą niemoc. Dopiero gdy wyregulowałam się prawidłowo, zauważyłam, że po prostu wprowadzenie zmiany nie było możliwe w moim stanie. W trybie przetrwania nic się nie zmieni, bo system tej zmiany po prostu nie przepuści. A dlatego, że chcę, by ten podcast inspirował właśnie do zmiany i wzrostu, musiałam rozpocząć podcast tym tematem. W zapowiedzi wspominałam również o intencji, która pozwoliłaby Bóg. Chcę zaznaczyć, żebyście wiedzieli, że mówiąc w tym podcaście o Bogu, nie mam na myśli katolickiego Boga, ani żadnego innego wywodzącego się z religii. Dla mnie Bóg równa się źródło energii stworzenia, mój stwórca, źródłowa energia prawdy, miłości i światła. Ale każdy z nas może rozumieć to inaczej i jest tu przestrzeń dla nas wszystkich. Także w zapowiedzi wspominałam o intencji, która pozwoliłaby Bóg zainterweniował w moim życiu, które zdecydowanie nie szło drogą rozwoju, a zniszczenia. Polecam Wam, jeśli Waszą intencją jest wzrost w jakiejkolwiek formie, praca nad jakimkolwiek obszarem Waszego życia, puśćcie sobie na początek intencję do swojego wyższego ja lub tego, w co wierzycie. Na przykład pomóż mi w tym i w tym. A następnie postarajcie się zrobić w sobie przestrzeń, by dusza mogła się tym tematem zająć. Z moich obserwacji wynika, że intencja jest właśnie kluczem do wszystkiego, ale dzisiaj nie o tym. A więc układ nerwowy i jego funkcja. Kiedyś nie uczono nas, jak regulować układ nerwowy, emocje i tym podobne, bo nikt o tym nawet nie wiedział. Popularyzacja pop nauki w mediach społecznościowych była dla nas bardzo istotna w kwestii zdobywania tej wiedzy. Nasz ośrodkowy i obwodowy układ nerwowy jest odpowiedzialny w zasadzie za wszystkie funkcje życiowe, które uznalibyśmy za definicję tego, że jesteśmy żywymi istotami. Uruchamia wszystkie procesy, przekazując instrukcje z panelu zarządzania, mózgu, do narządów odpowiedzialnych za daną rolę w naszym funkcjonowaniu. Nie jestem ekspertem i nie mam żadnej wiedzy naukowej na ten temat, chociaż chętnie zagłębiam ten temat hobbystycznie. Jednak wiem, że układ nerwowy, który jest przestymulowany, ciągle pobudzony impulsami z mózgu, które na przykład informują o zagrożeniu, powodują stan napięcia, nie jest w stanie adekwatnie reagować na rzeczywistość, z którą jako człowiek zderzamy się tu i teraz. W efekcie odpowiadamy na otaczającą nas rzeczywistość z pozycji swoich przeszłych doświadczeń. Gdyby człowiek chciał dostać się do głowy i pozmieniać tam wszystko, co powoduje nadreaktywność w układzie nerwowym, dałby radę, ale zajęłoby to wieki. Nasz mózg zapisuje informacje o zagrożeniu jako priorytetowe, a nasze ego słusznie chroni nas przed cierpieniem. Otworzenie tych szufladek i ich naprawa trwałaby naprawdę zdecydowanie za długo, by było warte podchodzenie do tematu z tej strony.
Te tematy i tak będą do przepracowania, ale zdecydowanie lepiej pracować nad nimi z pozycji wyregulowanego układu nerwowego. Na szczęście nie musimy nigdzie grzebać, ponieważ wyregulować swój układ nerwowy możemy bardzo prosto, od zewnątrz, przez ciało. Dając mu poczucie spokoju i ukojenia, zaopiekowania. Są na to proste techniki, więc zachęcam do przestudiowania tego tematu samodzielnie, tak by znaleźć odpowiednie dla siebie sposoby. Ja powiem Wam zaraz, co działa u mnie. Moje ciało przez długi czas samo ciągnęło już do pewnych sposobów regulacji. Pokazywało też somatycznie, że nie czuję się dobrze i trzeba się nim zająć, ale skutecznie sobie tego odmawiałam. Znam już na dzisiaj różne sposoby samoregulacji, które poznawałam na różnym etapie i wymuskałam i włączyłam do swojego życia na stałe, to bardzo ważne, te, które idealnie pozwalają mi osiągnąć ten cel. Baza, nad którą na co dzień pracuję, jest zwyczajna. Zmiana swojej codzienności na lepsze. Staram się dosłownie na co dzień dbać, by mój człowieczek był zaopiekowany w kwestii swoich potrzeb. Bo eksploatacja z zasobów to stan, do którego nie chcę już doprowadzać. Oczywiście jest to również najszerszy obszar pracy nad tym tematem, więc nie zawsze idzie idealnie, ale idzie wystarczająco do przodu, by przynosiło efekty. Na podstawie tego, co wiem o człowieku ogólnie oraz o sobie indywidualnie, wiem, że powinnam pić odpowiednią ilość wody, spać odpowiednią ilość czasu, dbać o jakość tego snu, regulując cykl dobowy, odżywiać swoje ciało pożywieniem, bo do tego ono służy. Ruszać się w zgodzie z potrzebami mojego ciała, nie słuchając głowy, a ciała właśnie. Odżywiać swój mózg nauką, poznawaniem świata, życiem w ciekawości oraz wyciszać go, nie pozwalając mu na ruminację myśli. Koić swoje wewnętrzne dziecko, wychowywać je w zasadzie od nowa, tworząc mu bezpieczną przestrzeń do przejawiania swojej beztroski. Mieć bliskie, głębokie, prawdziwe relacje oraz dbać o kontakt z naturą i uziemianie. I w sumie tyle. Takie są podstawy, o które muszę dbać na co dzień, by żyć w dobrostanie. Oczywiście nie wszystko zawsze robię na 100%, ani nawet na 80% często nie, ale się staram. To pozwala mi zachowywać dobry stan wewnętrzny, mam energię, a moje ciało nie jest wyczerpane, więc mam siłę na to, by żyć dobrze. Każdy z nas powinien stworzyć sobie taki plan opieki nad sobą, by żyć w dobrostanie psychofizycznym. Ja swój plan ułożyłam sobie w oparciu o piramidę potrzeb Maslowa na samym początku po przebudzeniu duchowym i w sumie w prawie niezmienionej formie towarzyszy mi do dzisiaj. Oprócz tego jest kilka technik, które stosuję naprzemiennie w celu regulacji układu nerwowego lub też emocji, lub wprowadzam wszystko naraz jako ciężkie działo, jeśli sytuacja, w której się znalazłam, jest na przykład kryzysowa i muszę się sobą zaopiekować ASAP. I są to na przykład oddech 4-7-8. Jest to technika oddechowa, która pozwala nam się szybko uspokoić, gdy przeżywamy jakiś zwykły codzienny stres. Korzystam z tej techniki w sposób lekko zmodyfikowany, ponieważ stosuję zasadę głębokiego wdechu do samego środeczka siebie, Przytrzymania powietrza przez 7 spokojnych sekund i wypuszczenia powietrza, ale tak, by nie zostało już we mnie z niego nic. Po zastosowaniu tej metody często czuję wręcz, że moje ciało wibruje na przykład przy uszach i ogólnie głowie. To pozwala mi się albo natychmiast zebrać do czegoś, co chcę zrobić, albo natychmiast uregulować wzburzone emocje w gorszym momencie. Ale nie je od siebie odepchnąć, tylko zatrzymać się z nimi na tę krótką chwilę, gdy czuję się bezpiecznie w swoim ciele. A czuję się bezpiecznie, bo czuję bezpośrednio, że mam nad nim kontrolę. I to ja, a nie moje emocje czy napięcie dyktuje to, jak ono się w danym momencie czuje. Kolejna technika oddechowa, którą stosuję, to technika Wima Hofa. Jest to technika, która jeśli zastosuję ją rano, po pracy lub na sen, daje mi niesamowite poczucie przywrócenia mnie do tu i teraz i takiej pustki w głowie. Oczywiście najfajniej by było, gdybym stosowała ją 3 razy dziennie i do tego dążę, bo trwa tylko 10 minut, ale wiecie, baby steps. Dotyk, masaż, ucisk. Czasami to dotyk łagodny i głaskający, a czasami stanowczy i obejmujący mnie całą pozwala mi na regulację. Może być to samo przytulenie, drugi człowiek, ukochany piesek lub kołdra obciążeniowa. Nieważne co, ważne, że działa. Codziennie rano do regulacji takiej wstępnej do dnia albo w momentach, w których emocje zalały mi już całkowicie tak, że sam oddech nie pomaga, stosuję czuły dotyk. Masuję sobie uszy, skalp, delikatnie głaszczę swoją buzię, szyję, ramiona. Jak człowiek okazujący troskę ukochanej osobie, okazuje ją sobie. Dbam o to, by ten dotyk był czuły, czasem obejmuję się mocno i całuję swoje ramiona lub kolana. Jeśli czuję, że kranik z emocjami chce teraz puścić, pozwalam sobie na to, bo wiem, że jestem w opiekuńczych ramionach, które udźwigną tę falę. Nie mówię sobie, ci, nie płacz, będzie dobrze, tylko pozwalam sobie puścić to, co się wezbrało, jednocześnie opiekując się w tym sobą czułym dotykiem i słowem. Umiem już sobie powiedzieć tak, kochana, wiem. Daj temu ujście, wiem jak ci ciężko, wiem moja bidulka. Alice Miller mówi w swojej książce Bunt ciała, że każdy z nas, by przeżyć odpowiednio swoje stłamszone w dzieciństwie emocje, musiałby spotkać na swojej drodze empatycznego świadka, który będzie przy nim i uzna jego krzywdy i emocje. Mimo że zgadzam się z treścią książki Alice w znacznej części, uważam, że dzisiaj to my możemy być dla siebie tym empatycznym świadkiem. Gdy nasze wewnętrzne dziecko potrzebuje coś wypuścić, często striggerowane w dorosłości czymś, co otworzyło drzwi do tej stłamszonej części siebie, nasz wewnętrzny dorosły może przejąć rolę świadomego, empatycznego świadka. Czasami jednak nie mamy wykształconego wewnętrznego dorosłego lub mamy, lecz na podstawie pozyskanych wzorców nie można go nazwać świadomym, empatycznym świadkiem. O wewnętrznej przestrzeni człowieka i tych podziałach powiem więcej w innym odcinku, więc na szybko.
Jeśli nie umiesz jeszcze okazać sobie wsparcia, rzeczywiście możliwe, że musisz znaleźć tą osobę na zewnątrz. Czasem będzie to terapeuta, czasem bliska osoba, a czasem ktoś zupełnie obcy, kto stanie na naszej drodze. Jeśli w tym momencie czujesz się samotnie i nie jesteś w stanie sobie nawet wyobrazić, że ktoś się tobą w ten sposób zaopiekuje, możesz na przykład rzucić intencję do swojego wyższego ja. Chcę, by ktoś, kto może okazać mi wzorzec empatycznej dorosłej troski, pojawił się w moim życiu i mnie wsparł. I poczekaj. A w międzyczasie korzystaj z innych technik regulacji i nie wchodź głębiej w pracę nad sobą, skoro możliwe, że nie będziesz w stanie zaopiekować się tym, co się w tobie otworzy. Otwórz się jednak na to, że ta osoba może się pojawić w różnej formie z zewnątrz, ale może też przejawić się przez ciebie jako mądrość i zdolność do skontenerowania tego, co w tobie. Jakbyś po prostu nagle to umiał, umiała. Tylko się na to otwórz. Co do dotyku, to kolejnym sposobem na regulację, który by the way wykorzystuję zwykle w tych najbardziej stresowych sytuacjach, bo nie oszukujmy się, takie wydarzenia w naszych życiach są i pozostaną, nieważne jak wysoko się rozwiniesz, zmieni się jedynie twój sposób reakcji na to wydarzenie, które mogłoby cię straumatyzować, a tego nie robi. Bo trauma nie jest wydarzeniem, a reakcją naszego ciała i psychiki, ale o tym kiedy indziej. Tym sposobem, który wtedy wykorzystuję, jest technika, którą poznałam na warsztacie z czakry podstawy u cudownej dziewczyny, która polega na tym, że delikatnie głaszczemy się po naszej szyi, gdzie przebiega nerw błędny, chyba najdłuższy nerw w naszym ciele, który ma bezpośredni kontakt z wieloma naszymi organami. Ja dodaję do tego mruczenie, czy bardziej takie wibrowanie głosem, by pobudzić go od środka. W trakcie tego głaskania bardzo powoli rozglądamy się po pomieszczeniu, w którym się znajdujemy, zauważając, że nie otacza nas żadne zagrożenie. To też jest kluczowe, więc nie jest to technika jak oddech 4-7-8, który wykonasz sobie wszędzie, bo tutaj musisz mieć realnie bezpieczne otoczenie. Robimy to tak długo, aż przyjdzie ziewnięcie, które potwierdza tak jakby, że się udało. To ziewnięcie przychodzi często też przy wyżej wspomnianych praktykach. No i to w sumie chyba by było na tyle z tego, co stosuję zazwyczaj. Dajcie znać w komentarzach, jakie metody wy stosujecie, jeśli stosujecie. Jestem bardzo ciekawa i może z kimś bardziej zrezonują niż moje. Mam wrażenie, że już powoli jako ludzie zaczynamy zauważać, że to wszechobecny stres, pędzący umysł i nieradzenie sobie z emocjami są głównymi czynnikami odwodzącymi nas od dobrej jakości życia. I zaczynamy nad tym pracować, co mnie bardzo cieszy. A wy co o tym myślicie?